Prezentacja, słuchajcie, samochodu sprowadzonego na indywidualne zamówienie, czyli Toyota Auris hybrydowa z 2018 roku w wersji nadwozia hatchback. Auto z ostatniego roku produkcji. Ten model był produkowany do 2018 roku. Sprowadzony ze Szwecji, zakupiony, co bardzo ważne jest przy samochodach hybrydowych tego typu, że zakupiony od osoby prywatnej. Nie jest to samochód żaden pouberowy, potaksówkowy. Dwie osoby prywatne tym autem jeździły, drugim właścicielem była kobieta. Samochód z niskim udokumentowanym przebiegiem, 96 tysięcy aktualnie kilometrów. Wersja nie jakaś najbogatsza, ale też nie najbiedniejsza. Samochód jest wyposażony w akcesoryjne felgi 17-calowe, to już z zewnątrz możecie poznać. Jest to auto w 100% bezwypadkowe. Grubość powłoki lakierniczej nie przekracza nigdzie 150 mikronów. Robiliśmy w tym samochodzie dwie poprawki tak naprawdę lakiernicze. Był zdemontowany z tyłu zderzak, bo w tym miejscu był, że tak powiem, wypięty ze ślizgu ten zderzak. To jest prosta sprawa. Wystarczy, że zahaczycie na przykład takim chlapaczem czy zderzakiem, nie wiem, tak jak w Szwecji, jakąś zaspę śnieżną o coś i te, wiecie, te ślizgi się generalnie już wypinają, tego nikt nie poprawił. My to poprawiliśmy w Polsce. Była, to się tak zdarza, że nie wiem, Szwedzi, Niemcy generalnie pryskają sobie, wiecie, dobierają sobie spray i pryskają. Była taka morka, my żeśmy to wszystko wypolerowali, nie my, tylko Mariusz Lakiernik, no zrobił to perfekcyjnie. Zobaczcie, jak to teraz wygląda. Tą ryskę delikatnie widać, no ale czy warto by było lakierować element, szczególnie w takim kolorze, po to, żeby usunąć taką ryskę? No uważam, że kompletnie bez sensu. Samochód zabezpieczony antykorozyjnie od spodu. Jest na to też certyfikat firmy, zaraz Wam pokażę. Także ta Toyota naprawdę tutaj ktoś podszedł z głową. Niestety Toyoty, w ogóle wszystkie samochody japońskie, czy to Toyota, czy Mazda, czy Honda, mają jedną zasadniczą wadę, czyli brak totalnego zabezpieczenia antykorozyjnego. Co jeszcze w aucie robiliśmy? Lakierowaliśmy przedni zderzak, lakierował też właśnie Mario Lakiernik. I przy okazji, zobaczcie, zrobiliśmy tutaj w czarne piano te wszystkie plastiki i wygląda moim zdaniem to fenomenalnie. Dlaczego był lakierowany zderzak? Pokażę, może wrzucę zaraz zdjęcie, zobaczę, jak mi się tam w montażu złoży. Tutaj były też porobione takie dziwne zaprawki właśnie z tego samego spraya, co na tamtym błotniku. Po prostu ktoś tutaj zarysował, chciał to sobie zamaskować i no wyszło jak wyszło. My to poprawiliśmy tak, jak to powinno generalnie wyglądać. I zobaczcie, jak fajnie udało się dobrać lakier. Mamy teraz pochmurny dzień. To jest bardzo ciężki kolor w lakierowaniu, bo to jest taki jasny, jasny, nie wiem, jakiś taki szary. Takie kolory generalnie inaczej oddają zawsze na plastiku, inaczej oddają na powierzchni metalowej, a tutaj wyszło to idealnie. Jaka Toyota Auris jest, każdy widzi. Wiecie, dla mnie nie wzbudza ten samochód jakichś nie wiadomo jakich emocji. Jest to samochód na wskroś poprawny, bardzo niezawodny, silnik 1.8, tutaj dodatkowo hybryda. Toyota słynie generalnie z hybryd, to są najlepsze układy hybrydowe, jeżeli chodzi o producentów. I tutaj nie ma żadnych zastrzeżeń. Ten samochód jest po prostu poprawny, jest mega ekonomiczny. Spalanie, słuchajcie, pokazuje w granicach 4,5 litra na 100 km, co uważam, że jest to bardzo dobrym wynikiem. Oczywiście są pewnie jacyś amatorzy, którzy są w stanie zejść poniżej 4 i są też pewnie kierowcy, którzy są w stanie wyjść powyżej 5 litrów, co nie zmienia faktu, że jest to samochód bardzo ekonomiczny. Mało tego, wiecie, w Polsce jeszcze jak te samochody jeżdżą na jakichś tam Uberach czy na czymś, montowane są instalacje gazowe i ten silnik, co wszyscy wiedzą, bardzo dobrze znosi instalację gazową. Silnik prosty na łańcuchu, bardzo dobra jednostka, skrzynia bezstopniowa, ale w hybrydzie skrzynie CVT jak najbardziej się sprawdzają. Tutaj zalecałbym wymianę oleju w tej skrzyni biegów. Moim zdaniem powinno się to robić co 60 tysięcy, także nowy właściciel takie zalecenie ode mnie otrzymał. Słuchajcie, przechodzimy do bagażnika, pokażę Wam bagażnik. Ten sam filmik też się pojawi na YouTubie z uwagi na to, że taki samochód, wiecie, zdarza się bardzo rzadko, szczególnie z tak niskim przebiegiem i z taką historią, bo hybrydy niestety teraz są bardzo ciężkie w zakupie. Do auta, słuchajcie, mamy nowe wycieraczki, dodajemy klientowi. Jest półeczka taka standardowa i jest drugi komplet. Zobaczcie kół, ja zmienię tylko kadr. Już Wam pokazuję. Zestaw felg, tutaj 16 cali, oryginalne Toyoty. I to są takie felgi, na których ten samochód fabrycznie wyjeżdżał. Nie trzeba było za te felgi dopłacać. Te felgi, które widzicie, no to były felgi za dopłatą. Wykonanie Toyoty, no to wiecie, ja Wam mogę powiedzieć, no to jest takie proste, zwykłe, niczym nie wyróżniające się, tak? Materiały nie najlepszej jakości, jak na przykład, nie wiem, porównamy sobie dywan w Volvo czy dywan w Toyocie, no to w Toyocie nie macie żadnego wygłuszenia, w Volvo macie bardzo grubą taką, wiecie, piankę, a tutaj po prostu jakbyśmy zdjęli sobie ten dywanik, o tutaj ten, to pod tym nie mamy kompletnie nic. Tak wyglądają boczki. Tutaj no nie będę już w tych kół wyciągał, są spakowane dla klienta, pokażę Wam auto po prostu z przodu. I tak wygląda tutaj Aurisik w środku. Poprawne to wszystko jest, w miarę fajne w dotyku, nie jakoś mocno się nie zużywające, aczkolwiek pamiętajcie, że samochód ma niski przebieg. Tutaj mamy ciekawe połączenie, bo mamy tak, materiał, alkantarę, materiał. Zobaczcie, przejedziemy tutaj takie, robi trochę wrażenie, jakby to było brudne, a to nie jest brudne. Samochód był u nas oddany na czyszczenie. Mamy tutaj zarysowania niestety na kierownicy, zobaczcie, od pierścionka albo od jakiejś obrączki, no generalnie od biżuterii tutaj poprzedniej właścicielki.
Wsiądę do środka, bo tutaj jest dosyć ciekawie to wszystko rozwiązane. Przebieg dokładnie widzicie. Mamy elektrycznie składane lusterka, mamy tutaj jakieś tryby, wiecie, ekonomicznej jazdy. Bardzo fajny lewarek zmiany biegów. Tutaj mi się nie podoba, zobaczcie, coś się tu zaczęło łuszczyć, więc tutaj generalnie ten element, no, jakiejś super jakości nie ma. Słuchajcie, podgrzewane fotele, tutaj wyjście AUX i wyjście USB. No i co? Odpalimy. Oczywiście tutaj nic nie będzie słychać, bo samochód jest, mówię, jeździ też na prądzie. To jest taka hybryda, która też może jeździć na prądzie. Także tak to wszystko wygląda. Pokażę Wam, jak działa kamera cofania, bo jest auto w to wyposażone. Generalnie jak zmieniamy biegi, to robimy to takim właśnie joystickiem. Nie jest to może intuicyjne, ale jak ktoś już jeździł takim samochodem, to sobie bez problemu poradzi. Czy tu mamy jakąś nawigację, czy coś, to zaraz postaram się Wam powiedzieć. Już jest, zobaczcie, mamy nawigację. Nawigacja nie jest dostępna w tym systemie, czyli nie została tutaj dokupiona. Tutaj mamy przycisk do odpalania, gdybyście kiedyś szukali. Mamy, zobaczcie, asystenta pasa ruchu. Mamy tempomat. Tempomat starego typu, zobaczcie, w Toyocie montowany od 2000 bodajże trzeciego roku. Taka sama niezmienna dźwigienka. No i co, jakiś Eco Mode, tak to generalnie wygląda, zegary podobne na zegarach jak tutaj na wyświetlaczu centralnym. Auto poprawne, bardzo niezawodne, mocno poszukiwany temat generalnie, ze względu na to, że są to samochody po prostu ekonomiczne i niezawodne, czyli wiecie, kupując Toyotę macie święty spokój i to zawsze powtarzam klientom, że coś za coś. Samochód może nie jest super wykonany w środku, ale za to oddaję tym, że no nie jeździcie naprawdę, znaczy nie martwicie się o jakieś kosztowne wydatki w tych autach. Dobra, udało mi się otworzyć maskę. Wiecie, jak jest w Toyotach, jak jest w Japończykach. Nie wiem dlaczego, słuchajcie, oni nie są w stanie nam zamontować siłowników. No nie rozumiem tego kompletnie, podkreślam to na każdym filmie. To nie są te czasy, że to kosztuje nie wiadomo ile i to nie są żadne oszczędności. Tak wygląda cały tutaj układ hybrydowy. Jest to 2018 rok, ostatni wypust. I tu jest taka ciekawostka, zobaczcie, mamy dwa zbiorniczki płynu chłodniczego. Z jednej strony i z drugiej strony. Ktoś powie, po co, może do chłodzenia baterii? Oczywiście też, ale jest tutaj, słuchajcie, system chłodzenia katalizatora. No byłem generalnie mocno w szoku, jak wszedłem pod samochód i po prostu wokół katalizatora, zresztą pokażę Wam to na stacji diagnostycznej, są po prostu rurki, które właśnie ten płyn chłodniczy doprowadzają i chłodzą ten katalizator. Rozmawiałem tutaj z osobami z wydechów. No nie jest to podobno jakieś idealne rozwiązanie, ale jest i tak fabrycznie ten samochód z takim systemem wyszedł. No na pewno ten katalizator niestety jest dosyć drogą rzeczą, więc trzeba, słuchajcie, na pewno takie auto ubezpieczyć od, w Polsce przynajmniej od wiecie czego, od kradzieży po prostu tego typu rzeczy, bo no, zdarzają się nagminnie sytuacje właśnie, że te katalizatory są wycinane, bardziej nie wycinane, tylko nawet, słuchajcie, są odkręcane niż wycinane, bo zobaczcie sobie, wpiszcie sobie taki katalizator, ile kosztuje, od 4000 w górę. Więc to jest na pewno jakiś minus posiadania hybrydy. Kolejnym minusem na pewno jest to też, że te samochody swego czasu były bardzo modne, jeżeli chodzi o złodziei samochodowych. Także to są ogromne minusy Toyot i ogólnie Japończyków, czy Koreańczyków, nie wiem, Hyundai, Nissanów, najnowszych modeli. To już nie jest najnowszy model, więc ten samochód już, wiecie, stracił tak jakby taką swoją wrażliwość na kradzieże. Ogólnie jeżeli chodzi o uszkodzenia samochodu, bo to jest najważniejsze przy prezentowaniu samochodów, a nie tam gadanie o jakichś pierdołach. Słuchajcie, ten samochód oprócz tego, że właśnie lakierowaliśmy ten przedni zderzak, to on uszkodzeń tutaj praktycznie nie miał. Robiliśmy oględziny tego samochodu na miejscu w Szwecji u właścicielki. Był mierzony lakier, mówię, tutaj cały samochód ma 110 mikronów, te trzy elementy, czyli błotnik, drzwi i drzwi mają 160 mikronów. Mogło być tutaj jakaś poprawka lakiernicza robiona w Toyocie ze względu na jakąś wadę lakierniczą, bo takie rzeczy się po prostu zdarzają. I co? I przechodzimy, słuchajcie, do dokumentacji serwisowej. Do auta są dwa kluczyki, zobaczcie. Mamy tutaj wszystko opisane, mamy książkę serwisową, ale cyfrową. Tutaj mamy checklisty jakieś tam z Toyoty. Wszystko generalnie w tym samochodzie, zobaczcie, było robione w Toyocie. Mamy różne certyfikaty. Generalnie jak sobie ktoś podjedzie do Toyoty. Tutaj mamy przykład z przeglądu technicznego wydruk 58 tysięcy samochód miał przebiegu. Tutaj 45 tysięcy. No generalnie przebieg jest w 100% potwierdzony i tutaj nie ma się do czego generalnie przyczepić. Tutaj mamy serwis, słuchajcie, jakiś olejowy wykonany w maju 2023. 0W20, zobaczcie, 3000 koron wykonany. Co tutaj mamy jeszcze? To chciałem Wam pokazać, najbardziej to chciałem Wam pokazać certyfikat właśnie, który jest tutaj. Zobaczcie, wykonane zabezpieczenie podwozia przy 59 tysiącach kilometrów i jest gwarancja do 2024 roku. Czyli takie zabezpieczenie jak wykonujecie, tu było wykonanie 20 kwietnia 2020, firma Dinitrol Center. To taką gwarancję dostajecie na 2 lata i powinno się pojechać i takie zabezpieczenie po prostu odnowić. Czyli zobaczcie, tutaj jakieś certyfikaty, pierdoły. To Wam pokazuję. Tutaj mamy z przeglądów technicznych, to nie będę pokazywał jakieś fakturki, pierdółki. To jest generalnie mało ważne. Ważne jest to zabezpieczenie, bo zaraz pojedziemy na stację diagnostyczną i Wam po prostu to pokażę. Znaczy Wam oglądającym film na YouTube, osobom, które oglądają teraz relacje na Instagramie, to pewnie tego nie zobaczą, chociaż nie wiem, może wrzucę, zobaczę. Jest bardzo fajnie wykonane to zabezpieczenie antykorozyjne i tak naprawdę za rok trzeba by było je odnowić. I to jest ważna kwestia dla wszystkich, którzy robią zabezpieczenie antykorozyjne, że to nie jest wieczne. Tak jak my robimy zabezpieczenie antykorozyjne tutaj w Nieporęcie za jakieś rozsądne pieniądze, To też nie jest wieczne i nie miejcie pretensji do warsztatów, które to wykonują, bo to po prostu trzeba odnawiać. Że tutaj fajnie, że ktoś, wiecie, tak naprawdę po 4 latach od wyprodukowania tego auta zrobił takie zabezpieczenie antykorozyjne. Nie jest powiedziane, że nie było zrobione wcześniej to zabezpieczenie antykorozyjne, bo tutaj mamy po prostu ostatni dokument, tak? A czy było zrobione wcześniej, czy nie, to nie wiem. Ile taki samochód, słuchajcie, kosztuje i generalnie dlaczego tak się tutaj podkreślam, że to jest auto od osoby prywatnej, nie po Uberze, nie po taksi. Nie sztuką jest kupić za granicą hybrydę po Uberze czy po taksówce, czy hybrydę z bardzo dużym przebiegiem. Naprawdę te samochody jesteśmy w stanie kupić, są na aukcjach, pojawiają się, są przebiegi, te samochody mają przebiegi nawet, słuchajcie, po 500 tysięcy. I to nie jest sztuka kupić takie auto. Sztuką, bo tutaj dla tego klienta takiego auta szukaliśmy dosyć długo, sztuką jest kupić samochód właśnie z niskim przebiegiem, z dobrą historią, czyli od osoby prywatnej, bo te samochody się po prostu praktycznie ludzie nie pozbywają, tak? Jeżdżą tymi samochodami, bo nic się z nimi nie dzieje, więc po co mają sprzedawać samochód, który mało pali, który jest ekonomiczny, któremu nic nie trzeba robić. Nie sztuką jest kupić samochód, który już ma, nie wiem, wycięty katalizator, zrobione jakieś tam obejścia, pierdoły i tak dalej. Sztuką jest właśnie kupić takie auto. Dla klienta, który ten samochód odbiera, oglądaliśmy chyba 3 sztuki, nie, 2 sztuki, gdzie jedna odpadła przez historię, a druga była po prostu w kiepskim stanie lakierniczym. Każdy element tego samochodu miał uszkodzenia lakiernicze. Samochody były tańsze niż ten. Ten samochód wyszedł dosyć drogo, jak na polski rynek, jak na to, co jesteście w stanie kupić. Ale podkreślam, jest to samochód od osoby prywatnej, od drugiej właścicielki, serwisowany na bieżąco w Toyocie. I najważniejsza kwestia, samochód bezwypadkowy. Nie jest tu wstawiana żadna ćwiartka i tak dalej, i tak dalej. Jest to auto bezwypadkowe, żaden element konstrukcyjny w tym samochodzie nie był naruszony. Też tutaj mój znajomy taką Toyotę kiedyś sprzedawał, gdzie samochód był, powiecie, po bardzo dużym wypadku, jako praktycznie nowy, był sprowadzony powypadkowy do Polski, no bo za granicą już go się nie dało zarejestrować, w Polsce się dało zarejestrować. U nas był użytkowany przez ileś tam lat i potem był sprzedawany. Szkoda na tym samochodzie, słuchajcie, widniała w systemie na równowartość tego samochodu. I to auto się w Polsce sprzedało, pomimo że taki raport był dostępny. Wiecie, oczywiście było za niższą cenę niż ten samochód, ale jak ktoś szuka niskiej ceny, no to nie kupuje właśnie takiego auta jak to. Tylko właśnie wpakuje się w tak zwaną okazję, tak to nazwijmy, a potem jest płacz i lament, że kupiłem auto powypadkowe, które, nie wiem, nie trzyma linii jazdy na przykład, nie? Tutaj macie auto bezwypadkowe z bardzo niskim przebiegiem i stąd bierze się cena. To auto wyszło niecałe, słuchajcie, 70 parę tysięcy, ja sobie teraz dokładnie nie przypomnę, zresztą też dokładnych cen tutaj nie podaję, możecie sobie wejść zawsze na stronę Blocket i porównać ceny. Oczywiście można kupić dużo taniej auto z dużym przebiegiem i nie porównujmy tutaj samochodu z dużym przebiegiem do auta z małym przebiegiem. I widać zawsze właśnie tą zależność, że im niższy przebieg, tym cena jest dużo, dużo wyższa, tak? No i co? Słuchajcie, lecimy na stację, pokażę Wam ten samochód od spodu.
Na relacji może się to pojawi, zobaczymy. Jest nagrywana i relacja, i filmik na YouTube jednocześnie, bo powiem Wam szczerze, że montowanie tego i tego troszeczkę zajmuje czasu. Także pokażę Wam, jak to auto wygląda od spodu i tyle. I przechodzimy na relacjach do prezentacji Volvo S80, a na YouTubie przechodzimy później do podsumowania na placu tego właśnie egzemplarza Toyoty Auris hybrydowej. Jeżeli jesteście zainteresowani takim autem, no to wiecie, gdzie uderzać. Zobaczymy sobie Aurisa od spodu. Pokażę Wam Japończyka ze Szwecji, jak wygląda jego podwozie. I tutaj widać na tym samochodzie, że on w Szwecji był zabezpieczony. Zobaczcie, jest taka mastyka. Generalnie Toyota nie ma żadnego zabezpieczenia antykorozyjnego, a tutaj widać, że już ktoś temu zapobiegł. I dlatego wygląda idealnie ten samochód. I nie ma tego wstydu, jak wiecie, pojedziecie też innym jakimś Japończykiem, to tutaj ktoś zapobiegł temu, co mogłoby się wydarzyć, czyli wszędzie by było tutaj już rudo. Zobaczcie, jak ładnie to wszystko wygląda. No jest brudne to podwozie, ale w tych takich newralgicznych miejscach właśnie tutaj pod osłonami dokładnie Wam pokażę wzór. Tutaj mamy katalizator, słuchajcie, z systemem chłodzenia. Zobaczcie, są dwa obiegi, to co Wam mówiłem, dwa obiegi płynu chłodniczego. No i trzeba pamiętać, żeby samochody ubezpieczać bardzo, jeżeli chodzi o te kwestie, bo w Polsce trzeba uważać na różne rozboje z tym związane. O i tak wygląda tutaj podłoga. Bardzo ładnie Auris wygląda od spodu. Lecimy na podsumowanie na plac.
Czas na podsumowanie prezentacji Toyoty Auris hybrydowej 2018 rok, czyli ostatni wypust tego modelu. Słuchajcie, 1.8 benzyna, hybryda, mega ekonomiczny temat. Bardzo poszukiwany, ciężko dostępny, bardzo mało ludzi sprzedaje te samochody prywatnie. Najwięcej tych samochodów niestety na rynku już jest po taksówkach, po Uberach z bardzo dużymi przebiegami. Kupić taki samochód to jest nie lada sztuka. Jeżeli szukasz takiego auta, no niestety musisz się liczyć z dużo wyższą ceną. Jeżeli szukasz okazji, no to też jestem w stanie Wam sprowadzić okazyjne samochody, ale z kiepską historią, czyli właśnie po taksówkach, po Uberach i tak dalej. Także jeżeli jesteś zainteresowany takim samochodem, wbijaj na Blocket, szukaj takiego auta, sprowadzę Ci samochód na pewno bezwypadkowy, z udokumentowanym przebiegiem i z potwierdzoną historią. Czy będzie pouberowa, czy potaksówkowa, czy od osoby prywatnej, to się po prostu o tym dowiesz i sam podejmiesz decyzję, czy chcesz taki właśnie samochód i będziesz miał wszystko pokazane jak na dłoni, jakie auto kupujesz. Nie zostaniesz, że tak powiem, nabity w butelkę przysłowiową. Także co? Ja kończę prezentację. Krótka prezentacja, taka wiecie, połączona z relacjami, które pojawiały się na Instagramie. Jeżeli chcecie wiedzieć, co się dzieje w firmie Auto Import Nieporęt, wbijajcie na Instagram. Tam będziecie wiedzieć wszystko, widzieć wszystko na bieżąco. A filmy na YouTube to jest oddzielna sprawa, także trzymajcie się. Dzięki, że oglądaliście ten filmik i widzimy się w następnych prezentacjach samochodów. Pozdro.